Hej, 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 hej wszystkim, witam was w, po raz kolejny, no już po raz trzeci w grze G T A dwa. Jak dobrze pamiętacie, w ostatnim odcinku próbowałem wykonać zadanie dla mm, Szarego, no nawet dwa zadania. Nie, trzy zadania zacząłem wykonywać, dwa mi się, jedno udało mi się skończyć, dwa splamiłem. Więc sądzę, że w dniu dzisiejszym udamy się ponownie do tamtej strefy, nazbieramy trochę broni. No i spróbujemy te cholerne zadania rozgryźć. Bo do wyjścia z miasta jeszcze dużo kasy na... Oj, ej, ej, co się dzieje? Czemu nie skręca? Ej, ej. Czemu nie skręca? No co za ham. Ej, ej. Jak jeździsz, frajerze? Żółty jakoś tutaj, tutaj. Tędyk jakoś? Tu do góry, a, tędyk. Trzeba jakoś tu zawrócić, tu gościa potrącić. Może bombę podstawić? No. Ale dziesięć za frajera. To się nie opłaca na ich rozjeżdżać. I po schodach, tak, kto chce w dupę? O. I ty. Może jeszcze ty. I ty. I, i, i wy dwaj. I ty. I znowuż ty. Jak dobrze pamiętam, po którymś razie po prostu zaczynają do nas strzelać. O, dwa telefony znowuż. Lewy czy prawy? Prawy. Wy tu poczekajcie chwilę. O. No już jestem z powrotem. Powinno być dobrze. Pozbierajmy jeszcze trochę. Hmm, poczekajmy jeszcze na jednego machine guna. Dobra, wiem, wiem, wiem. Mam gdzieś się... Nawet nie wiem, co mam zrobić, ale dobra. O, wszyscy uciekają, jak ja to lubię. Dobra, dać machine... Hmm, zapas machine guna mamy. Jedna z lepszych. Dobra, został złodziej. Ej, ej, chodź tu. O, jak ja to lubię.
Widely available in all reputable gun stores. Sleep easy, sleep with
Dobra, czyli jedziemy na miejsce spotkania. O, oh yeah.
Teriyaki, teriyaki tastes like
Kurde, ale to ma przyspieszenie boskie. <laughs> A nie, jednak można rozwinąć tutaj ładną prędkość. Aha, już policja mnie ściga. Jeden gościu, przecież... Przecież jednego gościa tylko rozjechałem. O co im chodzi? Dobra. To już był drugi. Albo dwudziesty dzisiaj. <laughs> Oj tam, oj tam się czepiają chamy. Muszę ich zgubić jakoś.
Tak to się robi. O, wyzwanie. A spróbuję sobie. Co trzeba zrobić? A, mam zabijać ludzi z machine guna. Jak miło. Ilu? czterdzieści w dwie minuty. Kurde, może być ciężko, ale machine gun to aż taki zły nie jest przecież. Gary gun! O, ilu jeszcze? Dawać was. O, policjantów czterech zaliczę. O, jak pięknie. O kurde. Muszę uważać, bo to już ci opancerzeni przyjechali po mnie. SWAT, czy jak oni tam mają. Załatw ich. O, pistolecik pozbieraj. Ile jeszcze? osiemnastu? No tutaj zabizu nie powinienem zabijać, ale dobra. Wyzwanie to wyzwanie, prawda? Czy potem można przejść do, zielo do zielonych iść. Ej, oni są... Okej. Okay. Ej, uff, udało się. Ale wykonaliśmy. Pierwszy raz udało mi się wykonać. Nie ma tak <laughs> gubić tych. Ej, no. Ups, przepraszam was, wyłączyłem na chwilę ten nagrywanie, ponieważ e, klakson mam pod nagrywaniem też. Tutaj? Zaraz policjantów zastrzelę. A, to to zadanie, pamiętam, to co wczoraj nie wykonaliśmy. No. A teraz udajemy się do doków, żeby samochód ukraść. Jak dobrze pamiętam z wczoraj. Mam nadzieję, że tym razem się przynajmniej uda. Para pa pa. I poza kre... Ta, ta, ta. O, policja mi nie da spokoju, nigdy chyba. Dobra, chodź po mnie. <laughs> Co za nowy. Myślę, że tak łatwo się oddam. Dobra, wstać. Jeden teraz został. Aż dziwne. Tylko muszę uważać, żeby teraz... Żeby uważać, żeby przypadkiem nagrywania nie wyłączyć. Muszę sobie pod inny klawisz chyba ustawić na... Będę G T A nagrywał. Oj, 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 ale to ma... Oj!
Dajcie mi spokój, policjanci. O, co za frajerzy. Ups, sorki, przepraszam, excuse me, Entschuldigung. Gomenasai. Kurde. Nie, tak. Chodź szybko! Szybko, szybko, policja jedzie. Ups. Mm, dobra, na pranie mózgu jedziemy. Dobrze, że pod czołg, co ja mówię, pod pociąg nie wpadłem. W sumie to by był do, też dobry sposób na kasę, podprowadzać po prostu. Ups. Mm, samochody pod pociąg. <laughs> Ups. A ja chyba... Ojej, oj, dwie gwiazdki. Kurde. Muszę samochód przemalować. Akurat. Jak samochód przemaluję, to stra- policja straci mną ten zainteresowanie. No tędy nie przejadę. Muszę naokoło. No, no, ci z pistoletami nigdy się nie usuwają z drogi. Chamie jedne. Zero szacunku. Tutaj mam jakoś wjechać. Przynajmniej tak mnie strzałka kieruje. Nie, tutaj nie. Pytanie do was. Co to są te znaczki G T A? Wiem, że one mnie uratują z kłopotów, tak raczej gościu mówił. Ale co to dokładnie znaczy, to nie mam pojęcia. Cofaj. Ups. Ups. Tutaj jakoś mam wjechać, tylko jak? O. Czyżby kolejne szaleństwo tam było? Chyba się zaraz po tej misji tam udamy.
In these days of drag, turn on to fun bags. Mmm, garbage.
Z kim on porozmawiał?
Fecal byproduct, as Mammy used to say.
A, z jakimiś frajerami.
There, Johnny, not there.
Dobra, jedziemy dalej. Ups. Ups. Jeszcze do mnie szacunek stracą i co będzie? Nie, to samochód. Myślałem, że to będzie szaleństwo, ale się niestety samochód tylko.
D J du jour. What can I say precisely?
Tędyk? Ojej, oj. Najgorzej, że dwójka nie ma mapy. O, machine gun. Ciekawe, czy z samochodem mogę zabrać. Mogę. Miło. Machine gun. Ja musiałem policję stopnąć. O, tu jest kolejne szaleństwo. Sądzę, że po tej misji tu jednak przejdziemy po to szaleństwo. Mhm. Dobre. Najpierw nam e, pokazał, kto sypnął, a potem za bizu pokazują nam, jak tutaj się sprawdza. O. Policjanci. Oh yeah. Chodź. Chodźmy zobaczyć kolejne ten wyzwanie. Ciekawe, jakie tutaj jest. Kill. dziesięć people? O kurde, jakie łatwe.
I chyba już będzie... No, jeszcze jeden i będzie koniec. Akurat jeden jest. No i pięknie. Jak się nie mylę, to nam jakieś bateno dają. Ty, ty, chodź tu. Ej, ciebie nie chcę. A no dobra, ty możesz być. E, dają nam te... Hmm. Jak się nazywa? Mnożniki. Oczywiście nie wiem, co te mnożniki dokładnie dają. Jeśli nie mylę, ten zielony jest do kasy, czyli ileś razy więcej dostajemy, co jest przydatne. Dobra, jedziemy znowu. A, czerwony chyba do życia, nie wiem. Nie wiem, czy przypadkiem nie tracimy tych mnożników. Obiecuję, że przed następnym... Ups. Padaj, panie policjancie, ale fart. A szary to jakoś tutaj jest. Tędyk? No chyba. Nie, ten... Znowuż naokoło jadę, jak zwykle. Cały ja. O, Elvis. Postaram się znaleźć coś na ten temat tych mnożników i tak dalej. Żeby po prostu seria była jak najciekawsza.
British tarts just pounding their butts out on tour.
Tędyk? Hmm.
I mean, what is that all about, man? First of all,
Tss.
is like they're touring.
Ups. Jeszcze stracę do mnie szacunek i co będzie? Ale pistoletu to ładnie już mam. Nawet no pięćdziesiąt, pięćdziesiąt naboi. O. O. Też dostałem. O. O, widzieliście? Złodziej chciał mi ukraść samochód. Kurczę, znowuż naokoło przyjechałem. Jakie chamstwo.
Sauce, calorie control, weight loss.
O, Elvis. Ho, ho, ho. <laughs> Jak ja to lubię. Ten dźwięk, jak oni tak ho, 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 jest najlepszy. O, kolejne dwie misje. Kurde, to jest więcej niż ten. Bierzemy znowuż prawą. Hej, Gecko. To nazywa się Gecko? Nie wiedziałem. I need some clean cash. Aha. Mamy trochę kasy ukraść? Czy co? Nie wiem. Czyli wychodzi na to, że po prostu są dwie zielone misje i potem już takie, jak nam ufają, mają do nas zaufanie, to są coraz lepsze. Dobre. W sumie dobre to jest. Fajny pomysł. Dawno w to nie grałem. Czy tam było? A, nie widziałem. Ten... Nie wiem, co to jest. <laughs> Mówię, że wiem, a nie wiem. Ups. Dobra, muszę przestać ludzi rozjeżdżać. Ciekawe, czy napada by się dało zrobić. Hm. O kurde, jednego Elvisa brakło.
Jum. Jakoś tutaj chyba, co nie? Tutaj? Niestety nie. A wziąłem ten samochód, bo on jest fajny, szybki, zwrotny. Dobra. W dół, lewo. Tutaj chyba jakoś, tak? Zo, no nie pod koła, frajerzy. A, trzeba ukraść samochód. Aha. Brum, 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 brum. Z menu unit. Z drogi. O kurde, <laughs> ale to ma, to ma boską zwrotność, naprawdę. No dobrze. Nagrywanie cały czas jest, jest dobrze, a my jedziemy oddać ten samochód. Ej, ej, kurde, frajerzy. Jak widzicie, kościółek. Po tej misji na pewno tutaj zajrzę, bo jest chyba pora kończyć ten odcinek. Chociaż zresztą nawet nie wiem, ile on będzie trwał.
How can I help you, sir? Open the goddamn till and fill this
No to zdolny jestem, naprawdę.
What the hell are you waiting for?
I ca, i ca. Możecie nie wbiegać pod koła.
I had by a Susie. For the car
Patrzcie, dobra, kieruję jak kieruję, ale was nie chcę rozjeżdżać aż tyle.
widely available from all reputable gun stores.
Dobra, tutaj jest rampa do skoku. <laughs> Tym samochodem raczej nie będę skakał.
Rocky, tocky, teriyaki, teriyaki tastes like sake.
Tu na północ ma jakoś? Chyba jakoś tutaj mam jechać. W prawo? Nie, do góry. Tutaj? Tak jakby. Kurde. Ale że będę jakoś wy-, gdzieś wyjadę. No nie, się pakuję na jakieś skwerki, nie wiadomo gdzie tym samochodem. O. Hello! Ej no. Jeden z głowy. <laughs> Pod, pod koła gościu. Kurde. Jakie jaja. Nie wiedziałem, że tu mogą oni wpaść. A, rozumiem. Kradniemy vana teraz. Zbieramy ludzi i robimy napad na bank. Oh yeah. To, co tygryski lubią na ba-, na, najbardziej. Czyli kółeczka na ulicy. <laughs> Bi, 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 bi. No, co za no. A tam widzicie, złodziej biegnie za samochodem. To jest, to mi się w tej grze podoba, że znikąd nagle biegnie ci złodziej, cię wyciąga z samochodu i... Ups. No, widzicie? Kolejny złodziej. Tym razem za mną biegnie. Dopiero może cały wjadę na chodnik, to się ruszą.
Dobra. Kurde, <laughs> samochód kogoś potrącił. Uuu. Pieniążki. Money. Ups. Kurde, z dwoma gwiazdkami dojechać do ten, do bazy. Będzie może, może być ciężko. Ty kurde, zwiałeś mi, frajerze. Ja go to akurat lubię, jej. Iu, dobrze, że tylko dwie gwiazdki. Jak nie będę o nic zaczepiał tak jak teraz, to raczej nie mają szans mnie złapać. Ale ważne, żebym trzy gwiazdek się nie dorobił, ponieważ trzy gwiazdki to już jest ten. E, blokady drogowe, a przez blokady może być ciężko. Tędyk. Ej, ej, sio, sio, sio z ogona. Ciekawe, czy da się ich jakoś zgubić teraz. A ci powinni do nich strzelać, a nie się patrzeć. Swoich rozjeżdżam, ale okej. O, Elvisa widziałem. Aha, jakoś tam muszę zakręcić, mówicie? I wydaje mi się, że jakoś od tej strony będę musiał wjechać. Do bazy Z. O, złodzieja potrąciłem. Oh yeah.
Recently legalized prerequisite
Tutaj, tędy chyba. Ej, ej, wąs z drogi. O, jest. I pieniądze są nasze.
of the neural cortex.
Jeszcze nie? Ty, panie.
Outing over the city this evening.
What the?
The C O count is twelve point one. This weather was brought to you by OxyPure.
Jedziemy, no to jednak nie koniec misji. Dostarczyliśmy skradzioną kasę, więc jedźmy dalej.
Grinding you down, Genie is a new herbal invention from Krishna
Uuu, bazuka! Oczywiście znowu stracili do mnie respekt, a przy okazji tracąc tutaj, ja zyskuję u niebieskiego.
Why have ten wishes when you
No, o.
Cops, they're everywhere.
Mam komuś dać paczkę. To komu?
I can't walk down the street with someone asking for my
A widocznie to był ten, a, pranie pieniędzy, że po prostu dostarczą skradziono, oni je szybko piorą i...
Who are you? I'm Dean France, and I don't need
A tu jest czerwony telefon, jak dobrze pamiętacie.
I mean, cops, is there ever a cop when you need
Z drogi! Aha, znowu do bazy ma się dostać.
Tutaj? Chyba. Jednak chyba nie. Kurczę, to gdzie ja mam jechać tym razem? Kurczę, dwie misje, a to jedna misja się tak przedłuża, że hej. Tutaj jakoś. A. <laughs> Dobre. O kurde. Cztery gwiazdki. Masakra. To może być naprawdę trudne. Dobrze, że mam dobry samochód. Ups. E, mogę odpisować go? Ciekawe. Nie tykam ich, no fajnie. Aha. Będę teraz gonić frajerzy. Ej. Jedź, jedź. Uff, ale to był fart. Dziki fart. Jest, jest, jest. czterdzieści tysięcy, a dostaliśmy osiemdziesiąt bodajże. Teraz tylko...
What about your children?
Hmm, chodźmy zapisać grę jednak, bo to chyba pora na serio kończyć ten odcinek.
Bank investments
Mam nadzieję, że wam podobał.
market.
Udało mi się... O, akurat blisko mam.
Can strike without warning.
Udało mi się wykonać dwie misje, wypraliśmy trochę pieniędzy, załatwiliśmy sprzedawczyków. I jest dobrze. Twoja wina. Wszystko twoja wina. No chodź tu, o, sto dwadzieścia za złodzieja, ładnie. A nie, ja mam ten mnożnik. Widzicie, mnożnik dużo daje. Oj, ciekawka. pięćdziesiąt tysięcy poszło na zapis gry, ale mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, a więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i hejka wam. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Hejka!